Ci z Was, którzy śledzą, co się dzieje w polskich szachach, albo przynajmniej śledzą ten kanał, na pewno wiedzą, co wydarzyło się na linii między Mateuszem Bartlem a prezesem PZ Szachu Radosławem Jedynakiem. Gwoli przypomnienia, na kanale PZ Szachu prezes wypowiedział się na temat Mateusza w bardzo niepochlebnym tonie. Zasugerował, jakoby Mateusz pomimo swojej siły gry, pomimo tego, że jest jednym z najlepszych polskich szachistów, nie nadawał się do gry w drużynówkach ze względu na swój charakter. I te słowa nie przeszły obojętnie. W zasadzie całe środowisko szachowe zjednoczyło się wokół Mateusza, nawet na Mistrzostwach Polski w szachach błyskawicznych, które odbyły się w tę niedzielę w Łochowie. Żartowaliśmy sobie z Mateusza, że właśnie wokół siebie zjednoczył wszystkich szachistów. I po bardzo mocnej presji ze strony środowiska w kuluarach mówiliśmy, że najprawdopodobniej prezes nie pojawi się na otwarciu mistrzostw, że pewnie wyśle swojego jakiegoś wysłannika albo po prostu oleje sprawę, będzie starał się przeczekać to, co się wydarzyło. Natomiast ku naszemu zaskoczeniu pojawił się prezes i nawet przemawiał. I właśnie fragment tego przemówienia teraz razem odsłuchajmy.
Ujmując, tyczące się, powiedzmy, aspektów gry drużynowej, też tak ujmując, że tak powiem, stan faktyczny jest taki, że Mateusz Bartel jest wybitnym reprezentantem, nie tylko indywidualnym, ale też i drużynowym. Przez wiele lat fantastycznie grał w reprezentacji Polski, nie tylko grał, ale był też filarem naszej drużyny, podporą i naprawdę zrobił dla nas wiele, wiele dobrego. Wszelkie komentarze tyczące się, że tak powiem, atmosfery są w mojej opinii nie na poziomie, jaki powinniśmy my jako Polski Związek Szachowy prezentować i też ja jako prezes nie powinienem tego robić. To jest poziom być może w pubie, a może w komentarzach internetowych, ale to jest, że tak powiem, coś, co bardzo leży mi na sercu, popełniłem spory błąd i za to przepraszam. Tak naprawdę to ja. To ja, proszę Państwa, popsułem w ten sposób no, piękną atmosferę, jaka była po Mistrzostwach Europy. No ale mam nadzieję, że no, w jakimś sensie to, co teraz mówię, no, pamiętajcie mnie też z tej dobrej strony, to się nam udało w historii, no a nie tylko za takie wyczyny, że tak powiem. No cóż, życzę Wam wszystkim powodzenia, dużo dobrych partii jak zawsze i oddaję głos panu Bartoszowi Tarkowskiemu.
No i w tym momencie możemy się zatrzymać. Ogólnie same przeprosiny do Mateusza zaczęły się trochę wcześniej, natomiast wydaje mi się, że Nikt się ich nie spodziewał, tak samo jak autor tego nagrania, który je opublikował i dopiero po jakimś czasie, kiedy już prezes zaczął przemawiać, to to nagranie się rozpoczęło. Natomiast wychwycona została najważniejsza część, moment, w którym pan prezes przeprasza, ponieważ otrzymał brawa i wydaje mi się, że na te brawa jak najbardziej zasługuje, ponieważ wymaga to ogromnej odwagi, żeby pójść do środowiska szachowego, de facto jedna z ważniejszych imprez Mistrzostwa Polski. Wiadomo było, że będzie tutaj wielu, wielu dobrych szachistów, no a jednak pan prezes przyszedł, przeprosił publicznie, nie zrobił tego prywatnie. Tak jak publicznie pomówił, tak publicznie przeprosił, więc za to należą się moim zdaniem gratulacje. Wydaje mi się, że to akurat bardzo męska postawa. Nawet nie wiem, czy to było widać na nagraniu, jak w pewnym momencie ta kamera przejeżdżała, Mateusz H. był akurat ukryty, ale no nie wiem, sam byłem gdzieś z 5 metrów od niego, to widziałem, że Mateusz również dołączył się do braw, kiedy padało to magiczne słowo przepraszam, więc wtedy byłem przekonany, że Mateusz te przeprosiny przyjął. Później Mateusz jeszcze wstawił post na Facebooku, w którym również powiedział, że przeprosiny zostały przyjęte, więc możemy powiedzieć, że w naszym środowisku wydarzyło się akurat coś dobrego i wydaje mi się, że konflikt chyba między panami został zażegnany. Możemy teraz przejść do postu Mateusza. A Mateusz tutaj powiedział, że najprawdopodobniej z całego tego wydarzenia pozostaną tylko jakieś żarty i ewentualnie ta koszulka, którą właśnie w tym momencie widzimy. Nie wiem, czy taką koszulkę można kupić. Może Mateusz Bartel tworzy jakiś swój merch z taką koszulką. Nie, chętnie by nawet taką nabył. Natomiast to, co najważniejsze, drama, jak możemy to chyba określić dramą, została zakończona, przeprosiny zostały przyjęte, no i de facto wszyscy są zadowoleni. Mateusz akurat wydaje mi się, że na tym nic nie stracił, jakby patrząc na to, jak zareagowało całe środowisko, no to Mateusz nawet chyba sam w swoim poście powiedział, tam podziękował wszystkim, którzy się za nim stawili, bo mówił, że nawet nie spodziewał się tego, że tak wielu ludzi zareaguje na słowa pana prezesa. No i akurat to dla mnie też było sporym zaskoczeniem, bo naprawdę ludzie, których znam osobiście i wiem, że oni się nie udzielają za bardzo w internecie, na Facebooku, pisali komentarze pod postem Mateusza i wstawiali się właśnie za nim. No więc naprawdę było spore poruszenie. No ale co, prezes na koniec dnia wyszedł z twarzą, zachował się jak trzeba. Jedyna osoba, która moim zdaniem jako jedyna wyszła na największego głąba w całej sytuacji, no bo nie oszukujmy się, komu z was nie zdarzyło się powiedzieć czegoś głupiego? No niestety problem jest taki, że jak ma się włączoną kamerę i się to publikuje w internecie, no to te głupie rzeczy czasami zostają i ktoś może to odkopać. Natomiast jest pewna granica pomiędzy tym, jak coś wam się po prostu chlapnie, a jeśli macie czas, żeby coś przemyśleć, żeby zastanowić się nad swoimi słowami i nadal zrobicie coś idiotycznego. No i co do takiego idiotyzmu, nie wiem, czy tutaj widać w komentarzach. Dawid Czerw bardzo ładnie skwitował całą tę dramę, bo powiedział: brawa dla pana prezesa, przeprosiny, elegancka sprawa, w pełni się z tym zgadzam. A przy okazji zamatował Zbycholuda, który przez tydzień szedł w zaparte. Akurat no tutaj Zbigniewowi również wydaje mi się, że należy pogratulować, tak jak Mateuszowi można pogratulować tego, że stanęło na jego, że całe środowisko zanegowało te kłamliwe słowa. Prezesowi można pogratulować odwagi. No to Zbysiu, jeśli to oglądasz, to jak tobie gratuluję lojalności, ponieważ jak oglądałem w komentarzu, nawet raz wszedłem z ciekawości na streama Zbysia, no to zauważyłem taką... To jest taki motyw, który się wydaje mi się, że często się przewija w polityce. Jak macie prezesa jakiejś partii, ten prezes zrobi coś idiotycznego, no i wtedy jest taka jego armia wiernych akolitów, którzy mówią: nie, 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 jak najbardziej prezes zrobił dobrze, wy po prostu jesteście uprzedzeni i tak dalej, i tak dalej. No i chyba najbardziej awkward sytuacja, jaka może być, kiedy taki prezes, czy to jakiejś partii, czy to związku sportowego, nagle wyjdzie na mównicę i powie: nie no, w sumie wiecie co, zachowałem się jak debil. No tak de facto w naszym środowisku było, natomiast oczywiście ci, którzy byli najwierniejsi, nawet w tej sytuacji bronili prezesa. Prezes sam uznał, że nie warto bronić swoich słów, natomiast inni byli odmiennego zdania. No i cóż, widzowie, cała sprawa zakończona moim zdaniem pomyślnie. Każdy pokazał, że ma coś od siebie tutaj do zaoferowania. Jedni zachowali godność, inni wykazali się lojalnością. Nie wiem, czy akurat takiej lojalności byśmy pragnęli w naszym środowisku, ale na pewno jest to dodatkowy aspekt humorystyczny do całej naszej historii dramkowej. No i co? Na koniec dnia wszyscy jesteśmy zadowoleni. Mateusz przeprosiny przyjął, możemy się złapać za ręce i zatańczyć kumbaya. Tylko teraz nie wiadomo, czy Zbysiu będzie chciał się dołączyć, czy nie. <laughs> Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. No i cóż, gratulacje jeszcze raz i dla Mateusza, który może czuć się zwycięzcą, jeśli miał taką potrzebę, i dla prezesa za to, że zachował się tak jak należy. Dzięki wielkie, cześć.